Drodzy Państwo, nawet aktorka Magda Mielcarz, mieszkająca na stałe w Nowym Jorku, nosi buty C C C. W związku z tym dlaczego panie miałyby nie nosić, skoro są tutaj naprawdę modne buty. I mamy oczywiście historię prawie drewniaka, który w tym sezonie, jak wiadomo, króluje. Ale mamy też botki z przewiewnym, otwartym palcem tak zwanym. Jeżeli ktoś lubi koronki, a platformy w dalszym ciągu są bardzo modne, mamy tutaj taką wycinankę na bardzo wysokim obcasie. No i oczywiście kolor. Kolor to jest coś, co rządzi w tym sezonie, jak nam się trafiają jakieś, jakieś chrzcinki, czy też komunia. Myślę sobie, że w takim niebieskim buciku można daleko zajść. Ale widzę, widzę, że tutaj i Kasia Skrzynecka by się pożywiła w ogóle i wychylę w ogóle złotą szpilką. Proszę bardzo. Jest. No i mamy też nieśmiertelne fiolety. Trzeba pamiętać, żeby w takim bucie nie wchodzić we wrzosy, bo wówczas zginie nam nóżka. Jeśli lubimy torebki, możemy pożywić się taką torebeczką we wzór tapetowy, który cały czas jest obowiązujący. Jak ktoś lubi beżowe tapety z szarościami, proszę bardzo, ale i niebieskości są. Co tu dalej? Co tu dalej? Dalej mamy, o właśnie, wróciły kaczuszki, czyli niskie obcasy. No i mamy tutaj takie skrzyżowanie kaczuszki z lisim pazurem, do tego kokarda. Proszę bardzo, kokarda duża, świetna dla pań, które mają haluksy. Ja nie mam, w związku z tym spadam stąd.